Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny odcinek Diablo 4, gdzie oczywiście kontynuujemy sobie naszą dalszą rozgrywkę. Zanim zaczniemy odcinek, pamiętajcie, aby zostawić kciuka w górę, komentarze w ramach sugestii również są mile widziane. I co my tutaj mamy? Mamy kolejną misję o nazwie Narastająca Ciemność i musimy spotkać się z Lorantem, tak? Lorantem w Ketbardu. Obecnie jesteśmy w jakimś mieście. Generalnie wcześniej byliśmy tutaj, ale troszeczkę poza nagrywaniem sobie postanowiłem pójść samemu, aby troszeczkę no, przyspieszyć nam to wszystko, tak? Nie zanudzić nas, że tak to nazwę.
Zatem do zobaczenia.
No i doszliśmy tutaj do pewnego miejsca, gdzie w sumie wykorzystamy sobie, z tego co widzę, dostępność kowala. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużo itemów. Ja sobie jeszcze sprawdzę, czy aby nie mamy czegoś, co moglibyśmy założyć, ale chyba nic takiego nie znajdziemy. Tak, więc ja bym chciał sobie to mniej więcej opróżnić, te wszystkie śmieci powyrzucać stąd. Mamy kowala, wszystkie śmieci zwykłe, magiczne oraz rzadkie.
Wiele z tego warto zachować.
I teraz czy my tutaj coś możemy?
Potrzeba coś wykuć?
Możemy coś naprawić lub bądź ulepszyć przedmiot.
Naprawić?
Ulepszać raczej nic nie będziemy. Tutaj mamy broń. Czy my możemy coś sobie kupić? No coś tak, ale niestety na nic nas nie stać.
Uważaj na siebie, dobra?
Także moi drodzy, nie będziemy przedłużać. Lecimy sobie dalej.
Nie jestem jeszcze gotów.
Mamy tutaj misję do wykonania i z tego co wiem, to już jest bodajże akt trzeci, o ile się nie mylę. Nie wiem, gdzie tutaj to sprawdzić. Tutaj, tak, jesteśmy w akcie trzecim, także nie wiem, ile jest aktów ogólnie. Szczerze mówiąc, nie zagłębiałem się w to. Pamiętam jak dziś, jak grałem w Diablo trójkę, no to tych aktów mieliśmy tam bodajże 5. Więc jeżeli teraz też tak jest, no to można powiedzieć, że już bliżej niż dalej końca. No ale zobaczymy, to są na razie gdybania. Wbiliśmy w ogóle sobie 24 poziom, odblokowaliśmy nową umiejętność, znaczy może inaczej, mieliśmy do wyboru, do odblokowania kilka nowych umiejętności. Ja zdecydowałem się na tą, którą wam zaraz pokażę. Znajdźmy sobie tu jakichś ziomeczków, mianowicie taką oto falę krwi tworzymy, ona dosyć naprawdę wysokie obrażenia zadaje. Minusem jest to, że ma bardzo duży cooldown, bo około 40-50 sekund. Natomiast myślę, że była to i tak jedna z najlepszych opcji do wyboru przy tych umiejętnościach, które mieliśmy możliwość odblokować. Dobra, dochodzimy już sobie do miejsca docelowego, że tak powiem.
Nie jestem jeszcze gotów.
Chyba dochodzimy. Mamy studnię krwi. Tutaj nasi podopieczni, że tak to nazwę, się nimi zajmą. Tak, już powoli, już powoli dochodzimy. Tutaj musielibyśmy sobie odbić w tą stronę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak, no jakby jest to ewidentnie gdzieś tam taka droga, która prowadzi do miasta. Także fajnie. Ket Bardu, poziom 24. No tutaj jest ewidentnie nawet chyba więcej tych NPC-ów.
Nie możemy zaznać nawet chwili spokoju.
Ale mogę się mylić, to tylko może takie moje złudne wyobrażenie.
Wrzaski i przekleństwa przez całą noc.
To jest on? Nie, nie, gdzie on jest?
Cóż, nadal oddycha.
Nie gadaj, że to jest on.
Ma chłop szczęście.
To jest tutaj, dobra.
Ten tu starzec <laughs> twierdzi, że jest Horadrimem, ale chleje na umór.
Jakiś czas temu przybył do miasta, szukając jakiegoś bladego człowieka, sługi demonicy Lilith. Chyba nie spodobało mu się to, co znalazł.
Rozumiem. Zajmę się nim.
Kim jesteś?
Spotkałem go na strzaskanych szczytach. Wiesz lub nie, ale widziałem jego bladego człowieka w wizji.
Dobra, zabieraj go. Tylko trzymajcie się już z dala od butelki, proszę was.
Ja pierdolę. Czego ty chcesz?
Miałem się tutaj z tobą spotkać, Loracie. Nie pamiętasz?
Jasne, że pamiętam. Po prostu dziwię się, że żyjesz. Podaj mi tę flaszkę.
Co ci się stało?
Zostałem zaatakowany, rzecz jasna. Przez duże ilości alkoholu w moich własnych zdradzieckich rękach. Ach, przypominam też sobie pojedynek z kozłem, a ty tam kupę błota. Wygląda na to, że wygrałem.
Loracie, kim jest blady mężczyzna?
Blady mężczyzna był Horadrimem.
To Horadrim? Więc musisz go znać.
Tak mi się kiedyś zdawało. Ma na imię Eliasz. Był moim uczniem. To on sprowadził Lilith do sanktuarium. Możliwe, że nie najlepiej przyjąłem te wieści.
I co teraz zrobimy?
Trzeba go znaleźć. Dowiedzieć się, co zrobił. A potem go zabić.
No tak byłoby najlepiej.
Słuchaj, gdzieś tutaj jest pewna kobieta. Ma wiadomości, których będziemy potrzebować i w tym stanie do niczego się nie przydam. Możesz jej poszukać? Dość czasu zmarnowaliśmy. Porozglądaj się w zajeździe. Zapytaj ją o wieści.
Dobra, no to idziemy do tej pewnej kobiety. Mam nadzieję, że ten Lorant w międzyczasie nie zaleje kolejny raz pały i znowu nie będziemy musieli czekać na niego. Jakież to informacje masz dla nas?
Nie, żadnych wieści z Orbiej. Tak jak wczoraj i przedwczoraj. Ale mam coś innego. Plotka głosi, że jakiś czas temu przez kaniony Aparu przeszedł blady mężczyzna. Przerażający człowiek. Ubrany na czarno. Lorata może to zainteresować, sądząc po jego wczorajszym popisie.
Szybko poszło.
Nie jestem jeszcze gotów.
Szybko poszło, zdecydowanie. No i co, no i co? I on teraz doprowadzi się do stanu normalnego.
Dziwne. Napisałem do monastyru Orbiej w dniu mojego przyjazdu.
No nie wiem.
Opat powinien był już odpowiedzieć.
Tekrin wspomniała plotkę. O bladym człowieku w pobliżu wąwozów.
Wąwozy. Dlaczego od razu nie mówisz? Ruszamy natychmiast. Ach, ale nie możemy zostawić Orbiej bez opieki. Nic to. Ruszam do kanionów. Możesz spotkać się tam ze mną lub iść do monastyru. Jak dotąd wiesz, co robisz.
Bolesny niepokój. No i generalnie dwie misje, tak? Dwie misje. Pierwsza jest tutaj okruchy poczytalności. Bolesny niepokój. Uda się do monastyru Orbiej, aby porozmawiać z opatem w kanionie. No generalnie tutaj jest chyba bliżej nieco. Więc możemy sobie tutaj pójść i ogarnąć najpierw tego Lorata. Mamy punkt nawigacyjny.
Dobra. No to lecimy.
Potrzebuję więcej czasu.
Mamy tak naprawdę już 24 i połowę poziomu. A wiecie, co to oznacza? Ten wyczekiwany 25 poziom, na którym mamy odblokować golemy. No i to mnie bardzo ciekawi.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tutaj coś się dzieje. Może będziemy mogli sobie troszeczkę podekspić.
Wpadłeś prosto w moją pułapkę.
Tylko tyle? Nic specjalnego się tu nie dzieje. Myślałem, że...
Potrzebuję więcej czasu.
O, pojawia się ich więcej nieco. No to doświadczenie jakoś nie idzie zbytnio szybko. Chyba nie będzie to takie proste. O, jakiś boss idzie.
Nie jestem jeszcze gotów. Mam mało esencji.
Okej. Dobra, tutaj jakieś przynajmniej kamienie zdobyliśmy. Dobra, no powiedzmy, że się opłacało. No tą połówkę mamy wbitą, więc już powiedzmy bliżej niż dalej.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, ciśniemy sobie. No chłopie. Chłopie, bestia, jakimś kurde niedźwiedziem nas tu atakują.
Potrzebuję więcej czasu.
Mam nadzieję, że nie ma większej różnicy, czy ja zacznę od tej, czy od tamtej misji. No ale są dwie generalnie, nie? Więc jakby chyba nie będzie większego problemu. No zobaczymy. No tu jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy, więc nie ma już co tutaj debatować.
Próbowałem znaleźć kogoś, kto widział Eliasza. Zamiast tego mam obóz pełen martwych kupców. Od razu widać, że wyrżnęły ich demony, ale nie przywołano ich tutaj. Przeszukajmy wąwozy.
Czy Eliasz mógł przyzwać te demony?
Oczywiście, a zakładając, że to zrobił, wciąż może tu być. Trzymaj się blisko mnie.
Szukaj Eliasza wraz z Lorathem w kanionie.
Nie jestem jeszcze gotów.
Okej, jak to pójść najlepiej? Najlepiej prosto. Aj, mogłem do przodu to puścić.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzeba mi więcej esencji.
No i tu o wiele szybciej idzie ten exp. No nie ma co porównywać nawet.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie ma co porównywać, moi drodzy.
Potrzebuję więcej czasu.
Widzicie, jakie to jest mocne? Tak naprawdę na strzała zabijamy wszystkie te potwory, które są nam na drodze. Nie wiem, czy my tu mamy wejść.
Zamknę ją, a ty je zabij.
O kurde, lepiej stąd wyjdźmy.
To było za proste. Te demony to zwykłe robactwo. Znając moc Eliasza, spodziewałem się po nim więcej. Przeszukajmy dom. Tylko uważaj.
O. Posąg Lili, pokryty krwią i wnętrznościami. Dobra. No ale dobra, no ale czy ja coś mogę tutaj... No dobra, otworzyły się, tak? Nie.
To jak na zbroję? Nie mogę tego rozwalić.
Uczeni z Orbii przez całe napisał.
O, dobra.
Nigdy nie przepuści.
No i co, to tyle? Dalej nie mogę tutaj przejść.
Raczej czy całkiem od Eliasz cokolwiek. Uczeni z Orbii przez całe życie.
Nie, no to nic nie zmienia. Dalej musimy szukać. Może gdzieś wcześniej.
Dzisiaj mistrz Eliasz.
Co za bajzel.
Dobra, teraz poszedł.
Niech to szlag. Spóźniliśmy się. Miejmy nadzieję, że nadal można go przesłuchać.
Teraz możemy iść, dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Matko, dziękuję, że otworzyłaś mi oczy. Twoja nienawiść.
O, zbliżamy się do czegoś.
Mój umysł chce wciąż wykryć twe dzieło.
Bar, ty biedny głupcze.
Dziękuję za wysłanie do mnie mistrza Eliasza, który wskazał mi drogę.
Ja pierdzielę, chłopie.
Czekam na dzień, w którym staniemy u twego boku i rozpalimy oczyszczający ogień. Goście?
Mistrz Eliasz, co mamy coś dla mistrza?
Kłamstwo! Mistrz ma wszystko. Powstańcie, moi nieszczęśnicy!
Dobra.
Do mnie!
Nie jestem jeszcze gotów. Brakuje mi potrzebnej esencji.
Nie chcę za bardzo rozwalać tych cząstek tej krwi, bo nie wiem, czy mi się nie przydadzą na
Mistrzu Eliaszu! Twoi wrogowie są tutaj!
odnowienie szkieletów. Nie wiem, co on tu zaraz wymyśli. Ten ziomek.
Co za bydlak. Uważaj, żeby nie odgryzł ci dupska.
Genbar Mamon.
Potrzebuję więcej czasu.
Mam mało esencji.
Patrzcie, jak to idzie pięknie. Mamy go.
O, Eliaszu, skąd w tobie tyle bezwzględności?
Nie był trudny.
Najpierw złe wieści. Genbar na kogoś czekał. Wygląda na to, że Eliasz już przeciągnął innych na swoją stronę. Obstawiam, że ich też nauczył przywoływania. Genbar powiedział...
A dobre wieści.
Demon, którego na nas nasłał, jest... Więc jeśli rozetnę mu bebech, może w środku znajdziemy jakąś... Musimy przenieść trupa do Kedba. Przydaj się do czegoś i idź do monastyru Orbiej. Sprawdź, co z tym zasranym opatem.
No dobra. To moi drodzy, w tym momencie skończymy sobie ten odcinek. Następną misję właśnie związaną z tym monastyrem będziemy sobie dalej kontynuować w następnym odcinku. Ja oczywiście wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się materiał standardowo spodobał, zostawcie kciuka w górę, komentarz w ramach sugestii. Zawsze jest to mile widziane przeze mnie. A my co? Słyszymy się w kolejnych materiałach. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego.